Cześć. Dzisiaj Wam pokażę, jak dopasować narożniki poprawnie w metodzie LBL. A więc widzicie, w poprzedniej części uczyłem Was, jak robić krzyż zgadzający się ze środkami. O tak. Pamiętacie? Krzyż robiliśmy tak naprawdę moim sposobem, czyli teoretycznie na wszystkich ściankach. Ale teraz pokażę Wam, jak w tej metodzie LBL dopasowywać dobrze narożniki. A więc patrzymy. Ten narożnik musi znaleźć się tutaj. Bo zobaczcie. Ten będzie tutaj. Ten klocek jest niebiesko-czerwony, prawda? A tu jest niebiesko-czerwony. A więc wiemy, że ten klocek po prostu będzie tutaj. O, i właśnie, jak go tutaj włożyć bez psucia krzyża? Otóż to, patrzcie. Jak macie tutaj ten biały kolor, wykonujecie po prostu, mając na górze krzyż, ten algorytm. Góra, lewo, dół, prawo. I widzicie, mamy już włożony, tworzy nam 1/4 łódki. Dobra, drugi, ten, jest taki, że znowu, i tak robimy ze wszystkimi. Jest tu też niebiesko-pomarańczowy, niebiesko-pomarańczowy. A więc ten znajdzie się tu. Jak to zrobić? Nie jakieś tu, może teraz przekręcimy 90 stopni, tylko po prostu wykonujemy 3 razy algorytm tamten, tylko że z lewej strony. Ja go robię na odwrót, bo jestem mańkutem. Dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo. Ojejku, sorry, pomyliłem się, to ten algorytm mieliśmy wykonać do momentu, do którego otrzymamy obok tych krzyży narożnik. Dobra. Teraz szukamy kolejnego. O, mamy. Tutaj jest biało, pomarańczowo, zielony. A więc podprowadzamy go tam, gdzie powinien być, czyli tutaj. I znowu, tym razem wykonujemy ten algorytm jeden raz, ponieważ widzicie, ten jest już na dolnej warstwie, a tu jest dolna warstwa, więc znowu Dobra. I teraz mamy już ostatni, a więc go włożymy przy okazji tym samym algorytmem. Dobra. To wszystko. W kolejnej części pokażę Wam, jak szybko, skutecznie zrobić, jak szybko i skutecznie włożyć ten, widzicie, ten klocek w to miejsce. Dzięki!